Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym odcinku serii Hitman Codename czterdzieści siedem. Zaczynamy następną misję w Kolumbii i tym razem będzie to misja Bóg z dżungli. Mieszkańcy indyjskiej wioski, coś tam, coś tam, coś tam, na szczęście nie ma tutaj dużo do czytania, więc nie zmęczycie się. Lecimy dalej. I jaka jest misja? Znajdź tajemne przejście do obozu Pabla. Nagroda pięć tysięcy dolców za znalezienie tajemnego przejścia. Tyle pieniędzy? Hmm, coś tu jest podejrzane, ale lećmy dalej. Cel. Brak dodatkowych informacji, sprawdź materiał wideo. Jakiś tygrys. Co jest, kurczę, jak tu sprawdzić? Czy to jest to? Niewiele wiadomo o jaguarze. Jaguar, okej. Indianie wierzą, że jest bogiem, nazywają go coś tam, coś tam, Bóg śmierci. Krążą pogłoski o tym, że bogowi składane są ofiary. Rozumiem. Tak wygląda ten jaguar. Tak by the way, to jaguar kojarzy mi się z samochodem i ze skinem do Akacza w C S-ie. Tak. Nie gram, ale wiem, że taki istnieje. Okej. Szczegóły o celu znane, więc y, czyżbyśmy mieli się pozbyć tego właśnie jaguara? Co tu się świeci? Co to jest? Jakiś wykrzyknik. Dobrze, i teraz zobaczcie, mamy sprzęt z poprzedniej misji i niestety nie możemy już go zmieniać. Mamy nóż, berettę i yy, blaster, chciałem powiedzieć yy, snajperkę, czyli właśnie ten blaster i kamizelkę kewlarową, więc o tyle dobrze. No i cóż, zaczynamy. Jesteśmy właśnie na tym mostku, tam jest ta cała wioska i tak dalej. No i lećmy teraz tutaj do przodu, zobaczmy, o co będzie chodziło, co mamy zrobić i tak dalej. Myślę, że ci goście nie będą mnie atakować, tak czy nie? Nie atakują, bardzo dobrze. I coś z tego, co pamiętam, ten wódz wioski mówił, żeby udać się tutaj i gdzieś tutaj mamy iść dalej, coś tam. Nie wiem, o co chodziło dokładnie, aczkolwiek znajdziemy co i jak, na pewno. Tylko co ja mam dokładnie znaleźć? Rozejrzyjmy się tutaj i zobaczmy, co my tutaj mamy. Bo jak na razie tutaj nie widzę nic ciekawego. Ale dobrze, lećmy dalej. Wow! Zakrwawione coś tam. Co jest? Wow, jest ten jaguar. Czekajcie. W materiale dowodowym wideo było powiedziane, że składane były tygrysowi ofiary. Czyżby musiał złożyć jakąś ofiarę? Na to wygląda. A co będzie naszą ofiarą? Jakiś człowiek? Czy coś? Nie wydaje mi się. Z tego co pamiętam, jak jeszcze nagrywałem kiedyś Hitmana, składaliśmy tutaj w ofierze świnie. Ale gdzie te wieprzki są? Za cholerę nie pamiętam, wiecie? I to może być problem. Będę szukał po prostu po całej tej mapie y, świni.
Mam nadzieję, że one są gdzieś tutaj. Bo naprawdę nie widzi mi się szukać ich po całej tej mapie. Ale dobra, zerknijmy. Na pewno gdzieś tutaj są. Więc zabijemy tego świniaka. No i złożymy w ofierze jaguarowi. Wtedy bezproblemowo tam gdzieś się dostaniemy. Tylko właśnie, gdzie jest owy prosiak? Halo świniaczku, gdzie ty jesteś? Spokojnie, jestem wegetarianinem. Nie zjem cię. Tak by the way to lubię schabowe. Tylko nie mówcie mu nic, bo ucieknie. Dobra, świniaczku, gdzie jesteś, no? Gdzie tu są te świnie, no? No, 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 gdzie one są? Halo, świnki! Czekajcie. Może coś jest na mapie. Zobaczmy, co to jest ten yy, wykrzyknik. Wow. Dobra, jak tu się dostać? Okej. Dojdę jakoś do wody. A potem już znajdę co i jak. Czyżby właśnie ten wykrzyknik oznaczał świnki? No zaraz to zobaczymy. Okej, jeszcze trochę. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Chyba że to chodzi o te ruiny. Zobaczmy. Obawiam się, że niestety to może chodzić o ruiny. Nie, jednak nie. Teraz w prawo. Są świnki, ale są też strażnicy. Dobra, jest dużo świnek, ale jest też dużo strażników. Jak to zrobić? Wydaje mi się, że teraz skorzystam z naszej snajperki, że ona właśnie teraz się przyda. Czekajcie, bo zgubiłem te świnie. One były gdzieś tam. Dokładnie. Widzę tam, że jakaś chodzi, ale one na strzała raczej nie pójdą. No gdzie one są? Teraz polecę trochę klasykiem. Chodź tu, świnko. Okej, widzę. Może się trochę wychylę. No i w głowę. Uciekł, nie! Wieprzku! Strażnicy zostali zaalarmowani, nie! Tam biegnie, nie, czekajcie, bo jeszcze mnie zauważy czy coś. Cholera jasna. Głupi wieprz. Gdzie on jest? Tutaj. Tylko który to był? Który ma dziurę w głowie? Nie widać, a są aż trzy. Kurczę, dobra. Jeszcze jedno podejście, tylko że powiedzmy, że stąd. Mam nadzieję, że teraz się uda.
Dostał, ale jeszcze żyje. No nie, dostał trzy kulki i nadal żyje. Co to za jakieś nieśmiertelne wieprze? Okej. Teraz już wieprzek leży. Czekajcie, wyrzucę sobie to. Tą naszą snajpereczkę. I teraz muszę zobaczyć, gdzie to jest. Okej, gdzieś w okolicach tego wykrzyknika. Więc teraz biorę tego wieprzka, martwa świnia. No i lecimy z nią. Musimy złożyć w ofierze jaguarowi. Wrócimy potem po snajperkę. No i będzie git. Wydaje mi się, że snajperka... Właśnie nie wiem, czy jest potrzebna dalej, czy nie. Tego już nie pamiętam, ponieważ jak kiedyś prowadziłem serię z Hitman Codename czterdzieści siedem, to zakończyłem ją właśnie na tym odcinku i więcej odcinków się już nie pojawiło. Więc cóż, będzie trzeba lecieć na spontanie. Gdzie to jest? Gdzie ten jaguar? Gdzieś tam to było chyba. Dokładnie tak. Ale teraz słuchajcie, musimy uważać, czekajcie, jak się wyrzucało. Okej, wyrzucało się pod G. W ogóle ta świnia teraz wygląda jakby, nie wiem, była z jakiegoś tam kartonu czy z czegoś. Dobra, muszę uważać na tego jaguara, żeby mnie nie zaatakował. Dobra, proszę bardzo, jaguaru, jaguaru, <laughs> jaguarze. Jedz sobie świnkę. Zajmujesz się nią, czy jeszcze nie? Tak jest, zajmuję się nią, dobrze. Więc teraz lećmy po snajperkę. Zabieramy snajperkę, no i lecimy do następnej misji. Więc ta misja, jak i poprzednia były dość krótkie w porównaniu do misji e, Zamach na Li Honga, ponieważ nie wiem, czy to działa na takiej zasadzie, tak mi się bynajmniej wydaje, bynajmniej przynajmniej. Kiedyś ktoś pisał niejednokrotnie w komentarzach, że asasyn to nie jest to samo, naucz się mówić po polsku. Przepraszam, ale to już przyzwyczajenie. Yy, o czym ja mówiłem? Aha, mówiłem o tym właśnie, że te misje są krótkie i długie. Jak zauważyliście, zamach na Li Honga to była ostatnia misja w Hongkongu i potem już y, przeszliśmy do Kolumbii. Więc y, moim zdaniem, czekajcie, bo chyba się zgubiłem troszeczkę. Nie, teraz będzie git. Y, więc moim zdaniem po prostu jeżeli kończymy y, dany kraj, to najzwyczajniej dany kraj, czy tam y, dany jakiś obszar, to po prostu y, ostatnia misja jest długa. I tak następna misja, czyli to jest Say Hello to my little friend, również jest dość długą misją, więc możecie się przygotować na konkretny materiał, a te misje takie przed tymi większymi, powiedzmy, są po prostu krótsze. Tak to moim zdaniem wygląda, ale lećmy już teraz do wyjścia. Mam nadzieję, że wszyscy mnie przepuszczą i tak dalej, nie będzie żadnego przypału. I mam nadzieję, że jaguar nadal wpieprza świnkę. Tak jest, jaguar nadal je świnię. Tylko czekajcie, tędy przejdę? Nie przejdę. Ale możemy poobserwować, jak on pięknie ją je. Cudownie. Dobrze. Lećmy już teraz stąd.
Jaguar mnie już nie zaatakuje. Nie powinien. Okej, wszystko jest w porządku, tylko tak czy siak muszę przejść tędy. Wow, halo, czekajcie. Boję się, że on mnie ugryzie, ale na szczęście nie. Oni mnie nie atakują, a tu jest wyjście, więc wychodzimy na drugą stronę. Znaczy przechodzimy na drugą stronę w sumie. No i misja się skończyła. Sprawdźmy teraz jej status. Oczywiście misja zakończona pomyślnie, uciekliśmy przez to tajemne przejście. I cóż, i to tyle, tak wiem, krótka misja, ale niestety ta misja była taka. Przygotujcie się na następną misję, która będzie na pewno trudniejsza i na pewno dłuższa, więc y, czeka nas naprawdę dość ciekawa misja, czyli Say Hello to my little friend. Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że Wam się podobał, jeśli tak, to koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak Wam się podobało. Pamiętajcie, że nadal trwa maraton z Hitmanem, sto pięćdziesiąt łapek w górę to kolejny odcinek. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie, do zobaczenia w kolejnym i cześć!